Cześć, to Justyna i dziś o Dniu Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Jest to święto co roku obchodzone w Europie 5 maja, a jego początki sięgają lat 90. XX wieku. Jest to dzień okazywania wsparcia i tolerancji dla osób niepełnosprawnych. Tego dnia jest również obchodzony Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Myślę, że te dwa święta to bardzo dobra okazja do podnoszenia świadomości społeczeństwa. Po pierwsze, że w naszym społeczeństwie są osoby z różnymi niepełnosprawnościami. Po drugie, że te osoby mają takie samo prawo do równego traktowania jak pozostała część społeczeństwa. Po trzecie, że mimo że mamy XXI wiek, to wciąż występują pewne negatywne stereotypy, które odnośnie osób niepełnosprawnych, które mogą przyczyniać się do dyskryminacji tychże osób. I po czwarte, że istnieją różne bariery, czy to architektoniczne, czy to społeczne, utrudniające funkcjonowanie osobom niepełnosprawnym i te osoby muszą się z tymi barierami mierzyć tak naprawdę każdego dnia. Ale najpierw kilka definicji. Dyskryminacja to nieuzasadnione, nierówne, najczęściej gorsze traktowanie jakiejś osoby czy grupy osób znajdujących się w takiej samej lub porównywalnej sytuacji. Czyli ujmując to najprościej, dyskryminacja oznacza złe traktowanie lub niedawanie szans tylko z tego powodu, że ktoś jest osobą w tym wypadku niepełnosprawną. Dyskryminacja wobec osób niepełnosprawnych ma nawet swoją nazwę, mianowicie to handicapizm, nazywany również ableizmem. Nie jest to moim zdaniem powód do dumy, a raczej do wstydu, ponieważ to oznacza, że był czas, kiedy to zjawisko było bardzo nasilone i rozpowszechnione, skoro dostało własną nazwę. Ale przecież nie ma się co dziwić, gdyż już nawet w starożytnej Sparcie osoby niepełnosprawne były spychane i dosłownie, bo zrzucano je ze skał do morza, jak i w przenośni, bo byli uznani za gorszych i niegodnych życia. Po drugie, kim są osoby niepełnosprawne? W Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych można przeczytać, że pojęcie osoby niepełnosprawne obejmuje osoby, które mają długotrwale naruszoną sprawność fizyczną, intelektualną lub w zakresie zmysłów, co może w oddziaływaniu z różnymi barierami utrudniać im pełny i skuteczny udział w życiu społecznym na zasadzie równości z innymi osobami. Jak można zauważyć, są wymienione tutaj typy niepełnosprawności, w tym niepełnosprawność fizyczna, czyli na przykład osoby, które są sparaliżowane, jeżdżą na wózku, mają amputowane kończyny i tak dalej, i tak dalej. Niepełnosprawność sensoryczna, czyli w zakresie zmysłów. Tutaj na przykład są osoby niewidome czy niesłyszące oraz niepełnosprawność intelektualna, czyli osoby, które mają obniżony poziom rozwoju intelektualnego. Często osoby takie mają trudności na przykład z myśleniem abstrakcyjnym, z rozumowaniem, z wyrażaniem własnych myśli, z rozumieniem norm panujących w społeczeństwie, z zapamiętywaniem, wydobywaniem informacji z pamięci czy uczeniem się nowych rzeczy. Mogą też mieć trudności na przykład w komunikacji czy z czynnościami samoobsługowymi. Nie zawsze znają wartość pieniądza, No i nie zawsze znają do końca swoje prawa. W teście Wechslera, który służy określaniu poziomu inteligencji, osoby takie uzyskują wyniki niższe niż dwa odchylenia standardowe od przeciętnej, czyli mówiąc po ludzku, osoby takie uzyskują mniej niż 70 punktów w tym właśnie teście. I tu kilka wyjaśnień. Moim zdaniem psychologia to bardzo ciekawa, fascynująca, obszerna i bardzo potrzebna dziedzina wiedzy, próbująca zrozumieć myśli, działania czy funkcjonowanie zarówno jednostek, jak i ogółu. Natomiast nie zmienia to faktu, że w przeszłości zdarzało się, że pewne określenia funkcjonujące w nomenklaturze psychologicznej były krzywdzące. I właśnie tu, w nazewnictwie poziomów niepełnosprawności intelektualnej, można to zauważyć. Dawniej niepełnosprawność intelektualna była określana jako debilizm, imbecylizm, idiotyzm, następnie jako upośledzenie umysłowe. Na szczęście na chwilę obecną nie używa się już tych stygmatyzujących określeń, które również mogły prowadzić do pewnego rodzaju marginalizacji i dyskryminacji osób niepełnosprawnych intelektualnie. Tak jak już wspomniałam, ten dzień może być dobrą okazją do zastanowienia się, jakie bariery napotykają na swojej drodze osoby niepełnosprawne, ale też do zwrócenia uwagi na to, że są pewne sposoby ułatwiające osobom niepełnosprawnym funkcjonowanie w społeczeństwie. Pierwszy rodzaj barier, o których się bardzo często mówi, to bariery architektoniczne. Nadal można dostrzec na przykład wysokie krawężniki, schody bez podjazdu dla osób poruszających się na wózkach, czasem na przykład okienka na poczcie, w urzędach, czy nawet bankomaty są na tak wysokim poziomie, że osoby, które są trochę niższe, mają z tym problem, żeby tam dosięgnąć, a co dopiero mówić o osobach, które jeżdżą na wózku. Inną sprawą są na przykład dziury w chodnikach, które są utrudnieniem zarówno dla osób jeżdżących na wózkach, jak i na przykład dla osób niewidomych. Niektóre miejsca mają tak ciężkie drzwi, że trudno je otworzyć, a niektóre sklepy mają na przykład bardzo wąskie alejki, które utrudniają poruszanie się. Komunikacja miejska nie zawsze posiada autobusy czy tramwaje niskopodłogowe, a stare składy pociągów nie mają udogodnień żadnych. Myślę również, że dużo trudniejsze do pokonania są czasem bariery społeczne. Wokół osób niepełnosprawnych nadal jest wiele stereotypów. Na przykład taki, że osoby niepełnosprawne są mniej wydajne w pracy. Dlatego też wśród osób niepełnosprawnych jest dużo wyższy wskaźnik bezrobocia niż w ogóle społeczeństwa. Oczywiście trzeba zauważyć, że osoby niepełnosprawne w pewnych pracach faktycznie mogą sobie nie poradzić, bo nie są na tyle sprawne fizycznie. Natomiast jest też szereg zawodów, w których jest to bez znaczenia i w tych zawodach takie osoby odnajdują się równie dobrze jak inni. I tu trzeba też podkreślić, że również osoby z niepełnosprawnością intelektualną mogą podejmować niektóre prace. Wszystko zależy od stopnia niepełnosprawności intelektualnej, a także od tak naprawdę chęci pracodawcy. Często dla pracodawców, którzy zatrudniają osoby niepełnosprawne, są przewidziane jakieś ulgi czy zmniejszone opłaty.
czy wręcz dopłatę do utrzymania czy utworzenia takiego stanowiska pracy. I tu muszę wspomnieć, że są też różne miejsca, takie jak na przykład warsztaty terapii zajęciowej, które po pierwsze określają predyspozycje osób niepełnosprawnych, a po drugie przygotowują takie osoby do wykonywania konkretnych zawodów. Kolejnym stereotypem jest uznawanie, że za osoby niepełnosprawne trzeba wszystko załatwiać, że oni się na przykład wyręczają, czy to rodzicami, czy rodzeństwem. A z moich obserwacji, a pracuję z osobami niepełnosprawnymi, wynika, że wręcz przeciwnie, że większość takich osób stara się być jak najbardziej niezależnymi, stara się robić dużo rzeczy samodzielnie. Wiadomo, że mogą się znaleźć takie osoby, którym jest tak po prostu wygodniej, jeśli się wszystko za nie zrobi, ale moim zdaniem są one w mniejszości. Kolejnym stereotypem jest uznawanie, że osoby niepełnosprawne są mniej inteligentne, co oczywiście oprócz osób z niepełnosprawnością jest zupełnie nieuzasadnionym stereotypem, a osoby niepełnosprawne ruchowo czy sensorycznie mieszczą się najczęściej w przeciętnym poziomie inteligencji, tak jak i reszta społeczeństwa. Ludzie mają też różne tendencje do reagowania na osoby niepełnosprawne. Czasem wpatrują się w te osoby, wręcz się na nie gapią, a czasem z kolei w drugą stronę zdają się takich osób nie widzieć, nie zauważać i unikają patrzenia na nie. Czasem mam wrażenie, że ludzie się boją osób niepełnosprawnych, boją się na przykład z nimi porozmawiać czy ich dotknąć, tak jakby bali się, że się zarażą niepełnosprawnością, a przecież <laughs> niepełnosprawnością nie da się zarazić. Czasem ludzie traktują osoby na przykład na wózkach jako otumanione czy niedosłyszące i nawet nie to, że krzyczą, czy wręcz się drą, jeżeli się do nich zwracają. Czasem można też zauważyć, że ludzie traktują dorosłe osoby niepełnosprawne tak, jakby byli dziećmi. Dopytują się ich o to samo po kilka razy, lekceważą ich zdanie. Zdarzyło mi się naprawdę kiedyś widzieć taką sytuację, kiedy kobieta, najprawdopodobniej matka dorosłego mężczyzny na wózku, będąc na przystanku, pyta się go, czy na pewno nie chcesz zrobić siusiu? Naprawdę. Czasem niektórzy, robiąc to w dobrej wierze oczywiście, wyrywają się do pomocy, mimo tego, że nie wiedzą, jak tej osobie pomóc. A najłatwiejszym sposobem byłoby po prostu spytać taką osobę niepełnosprawną, po pierwsze, czy pomocy potrzebuje, a po drugie, jeżeli tak, to co możemy dla niej zrobić, żeby jej pomóc. Bo trzeba pamiętać, że źle udzielona pomoc może wręcz takiej osobie zaszkodzić, jeżeli coś źle zrobimy. Jednak żeby nie było tutaj tak pesymistycznie, to według wspomnianej już konwencji państwa mają wprowadzać udogodnienia dla osób niepełnosprawnych, więc na przykład w nowoczesnym budownictwie coraz więcej jest podjazdów dla wózków, czy nawet specjalnych wind, które ułatwiają poruszanie się.
Miasta modernizują ulice, robią specjalne zjazdy z chodników, łatają dziury. Coraz częściej widać też na ulicach niskopodłogowe autobusy czy tramwaje. Dla osób niewidzących na przykład sygnalizacja na przejściu wydaje z siebie dźwięki. Są też przy przejściach takie specjalne uwypuklenia, które ostrzegają, że za chwilę będzie jezdnia. Leki są opisane alfabetem Braille'a. W telewizji coraz częściej można oglądać programy, czy to z napisami, czy z lektorem języka migowego dla osób niesłyszących. Są też specjalne miejsca parkingowe dla osób niepełnosprawnych. Można więc powiedzieć, że coś zaczyna się w naszym państwie dziać, coś zaczyna się zmieniać i to nawet w dobrym kierunku. Oczywiście wiadomo, że jest jeszcze mnóstwo rzeczy, które powinny ulec zmianie, jeszcze mnóstwo modernizacji powinno zostać wykonanych, ale można powiedzieć, że już coś jest robione, żeby osobom niepełnosprawnym trochę to życie w społeczeństwie ułatwić. We wspomnianej już konwencji zapisane jest, że państwa mają też dbać o podnoszenie świadomości społeczeństwa. W tym mają też obowiązek zwalczania stereotypów, uprzedzeń i szkodliwych praktyk stosowanych wobec osób niepełnosprawnych, zwłaszcza na przykład poprzez kampanie w mediach, a także poprzez nauczanie w szkołach. Obecnie w szkołach promuje się na przykład edukację włączającą, która pozwala dzieciom niepełnosprawnym funkcjonować w grupie rówieśniczej, na przykład też nawiązywać relacje z innymi dziećmi, czy znajdować sobie przyjaciół. W swoim życiu i pracy poznałam naprawdę wiele osób niepełnosprawnych i zaręczam, że każda z tych osób jest wyjątkowa. Więc w dniu walki z dyskryminacją wobec osób niepełnosprawnych wszystkim niepełnosprawnym życzę tego, żeby tych barier nie doświadczali, żeby było ich coraz mniej, żeby się nie spotykali z dyskryminacją, a także żeby byli uznawani za pełnowartościowych członków tego społeczeństwa, bo przecież nimi są. I to wszystko na dziś. A jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, możesz także wpadać na mojego Instagrama. Do następnego! Pa!